Nie popełnij tego błędu. Nie daj się oszukać.
Każdy telefon od obcej osoby w sprawie zagrożonych pieniędzy w banku powinien wzbudzić naszą czujność. 30 tysięcy złotych stracił mieszkaniec powiatu łomżyńskiego, który uwierzył, że z jego konta ktoś chce wypłacić pieniądze. Poinformował go o tym telefonicznie fałszywy konsultant bankowy.
Zadzwonił do mnie ktoś, kto się podał za przedstawiciela banku. Potem byłem przełączany z działu do działu kilkakrotnie i rozmawiałem może z dwoma, może z trzema osobami. Na pewno jedna dziewczyna miała jakiś taki akcent ukraiński, rosyjski, coś takiego. Zadzwonili w takiej sprawie, że ktoś chciał zrobić jakiś tam pakiet przelewów z mojego konta na inne i czy ja te przelewy potwierdzam. W ogóle to wiedzieli, jaki mam rodzaj telefonu, bo powiedzieli, że ktoś to robił z iPhone'a gdzieś tam w Gdańsku. No a ja stamtąd nie pochodzę i nie mam też iPhone'a. Powiedzieli, że pan ma telefon na Androidzie. No i tak powoli zaczęli mnie urabiać. Wszystko wyglądało bardzo tak profesjonalnie. W tle było słychać inne osoby, tak jakby też rozmawiały z klientami banku, przełączali mnie między przedstawicielem a przedstawicielem. No i się pytali ogólnie, czy autoryzuję tam te przelewy. No i że oni sądzą, że to jest jakaś próba mnie oszukania. Żeby te pieniądze nie poszły na te przelewy, które rzekomo ktoś tam ustawił na moim koncie. To miałem zrobić jakąś tam paczkę przelewów. No i całe szczęście dojechałem do banku, tylko jeden przelew ode mnie wyszedł.
Na ile?
Na 30 tysięcy. Ale wiedzieli, że mam założone 3 subkonta, wiedzieli mniej więcej, ile mam pieniędzy na tych kontach, wiedzieli, jaki mam rodzaj telefonu i to wszystko naraz naprawdę wyglądało dobrze. Ja w międzyczasie z tym telefonem jechałem cały czas do banku. Się ze dwa razy rozłączyłem, ale oni tam automatycznie widocznie mieli jakieś tam połączenie, że co tylko się rozłączałem, to się ze mną łączyli. Stwierdzili, że kiedy z nimi rozmawiam, to moja kasa jest bezpieczna. Dojechałem do mego banku. Pan w banku tam rozpoczął rozmowę, razem żeśmy rozmawiali na głośno mówiącym. Sprawdziliśmy jego dane, on tam sam nawet się nie rozłączył, dalej z nami kontynuował rozmowę po prostu. Wiedział, że jesteśmy w banku, że rozmawiamy z kimś tam w banku i tam absolutnie nic się nie wystraszył. Twardo tam mówił, jak się nazywa, z którego oddziału jest banku. Nie zdążyliśmy zablokować tego mego przelewu i tylko zdążyliśmy sprawdzić w banku, że dosłownie 2 minuty po przelewie została wbrana gotówka, więc nawet się nie zdało tego zablokować.
Czy oni wysłali panu numer konta, na jaki pan miał wysłać?
Tak, podyktowali.
I jakieś imię i nazwisko do tego dokładali?
Nie, to wszystko miało być na moje dane oczywiście.
Czy to miało być tak zwane bezpieczne konto?
Tak, dokładnie, coś w tym stylu. To jest po prostu jakaś mafia. Oni byli tak przygotowani, to nie była jedna osoba, to musiała być kilka dobrze zorganizowanych osób, poczynając od tych, którzy ze mną rozmawiali, się przyłączali między sobą, te wszystkie tam szumy w tle, do tego czas, w którym wyjęli pieniądze z bankomatu. Podejrzewam, że rozmawiałem też tam na policji, że bankomat był bez kamer.
Słyszał pan wcześniej o takich oszustwach?
Oczywiście, że słyszałem, dlatego tak jakoś tam do tego podchodziłem, ale potrafili naprawdę to profesjonalnie rozegrać, dlatego się dałem nabrać po prostu. Nie wiem w ogóle, skąd mieli takie informacje, bo mieli wszystkie informacje, żeby to nie wyglądało tak profesjonalnie, że mieli numery moich kont, wiedzieli, ile mam kont, jaki telefon.
To bym się nie dał pewnie zrobić, ale to było tak zrobione, wszystko skonstruowane, że naprawdę ciężko było nie uwierzyć w to wszystko.
Nie popełnij tego błędu, nie daj się oszukać. Jeżeli dzwoni do ciebie obca osoba i informuje, że pieniądze w banku są zagrożone, rozłącz się i sprawdź to osobiście w placówce bankowej. Tylko tak uchronisz swoje oszczędności. Rzecznik Podlaskich Policjantów, podinspektor Tomasz Krupa.
Nie popełnij tego błędu. Nie daj się oszukać. Kampania społeczna Polskiego Radia Białystok oraz Podlaskiej Policji.